Jeden, dwa, trzy, trzy, trzy.
Dobry wieczór.
Jeden, dwa, trzy.
Welcome.
Dobry wieczór.
Cześć kochani! Dobry wieczór, witamy was serdecznie. Pozwólcie nam się ustawić kilka sekund z panem akustykiem jeszcze i zaraz zaczniemy.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Nasz nowy nabytek Piotr Wiśniewski-Kudyś.
Witam.
O.
Witam wszystkich.
Dzisiaj będzie śpiewał basem. Prosimy pana akustyka o większe wyeksponowanie go i taki...
Raz, dwa, trzy, raz. Tu, tu.
Dobra, Michałek.
Jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa. Słyszę się świetnie, dziękuję.
jeden, dwa, trzy. Dla mnie troszkę więcej gainu, proszę. jeden, dwa, trzy i troszkę bardziej do odsłuchu. jeden, dwa, jeden, dwa. Bardzo dobrze, dzięki piękne. Tomuś.
Jeden, dwa, trzy, dwa, trzy, dwa. Dla mnie prosiłbym troszeczkę więcej czułości jednak. Jeden, dwa, trzy.
Przecież spałeś ze mną, no.
Jeden, dwa, trzy, dwa, trzy, dwa. Wyjątkowo nie wyszło nam chyba. Raz, dwa, trzy. Wyśmienicie, konik.
Jeden, dwa, trzy, jeden, dwa, trzy. Ja też poprosiłbym troszeczkę więcej czułości. Jeden, dwa, trzy, trzy, trzy. Super. Można jeszcze rozjaśnić ciutkę. Jeden, dwa, trzy. Mi, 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 mi. Dziękuję bardzo.
I ja jeden, dwa, trzy, jeden, dwa, trzy, jeden, dwa, trzy. Można mi dać ciuteczkę, e, ciut, ciuteczkę więcej gainu i to będzie wszystko. Tak, raz, dwa, trzy, stąd mniej więcej. Super, dziękuję bardzo.
Kochani, zacznijmy od piosenki, która stała się dla nas niezwykle ważna już kilka lat temu. Piosenka pod tytułem Rekwiem dla nieznajomych przyjaciół z Bieszczadów. A zaczniemy w ten sposób, dlatego że niedawno temu odszedł nasz serdeczny kolega Darek Ślewa z Tłukla z zespołu Smugglers i chcielibyśmy zadedykować jego pamięci tę piosenkę. Wiemy, że Darek jest tam na górze i patrzy na nas i się do nas uśmiecha, bo to taki był człowiek, chociaż niektórzy mówią, że mrukowaty, ale tak naprawdę serce miał takie jak mój brzuch. W związku z tym, Darku, jeżeli tam jesteś, a jesteś na pewno, to dla ciebie.
Z nad Danii ciągnie czarny front i kirem kryje niebo. Stalowy potwór obcy ląd. Boże, dlaczego, dlaczego? Północnym morzem szary świt nie błyśnie nigdy dniem. W kołysce fal zasnęli ci, którym przerwano sen.
Dzisiaj około szóstej rano u północno-zachodnich wybrzeży Danii zatonął polski jacht staranowany przez tankowiec udający się do Rotterdamu. Ekipy ratunkowe uratowały jedną kobietę. Znaleziono dwa ciała członków załogi. Pięć osób zostało uznanych za zaginione. Akcja ratunkowa została przerwana. Najprawdopodobniej nie zostanie wznowiona.
Rozmył się czas, słoneczny blask, w szarych głębinach tonie. Niech tuli was do snu potrzask podmorskich pieśń połonin. Niech dobry Bóg sto morskich dróg do Ajlo wam prostuje. Niech nasze myśli do was mkną, bardzo was tu brakuje. Taram, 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 tam. Taram, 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 tam.
Znów dzielna młona w morze szła, by nie dać ich śmierci ponieść. I jedna ocalała skra, co uszła, by o tym nam donieść. Niech Bogu będą dzięki, że choć jej nie spowił cień. Trzeba żeglować, żeby żyć, czuwają kurs na dzień.
Rozmył się czas, słoneczny blask, w szarych głębinach tonie. Niech tuli was do snu potrzask podmorskich pieśń połonin. Niech dobry Bóg sto morskich dróg do Ajlo wam prostuje. Niech nasze myśli do was mkną, bardzo was tu brakuje. Taram, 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 tam.
Do nas też kiedyś dotrze zew, by sztorm jak wziąć i sweter i białe skrzydła białych mew poniosą nas lekko po niebie i popłyniemy z wami hen, gdzie cudny błękit lśni. Cudne Bieszczady, cudny dzień i nikt nie liczy dni. Tam w portach radość, wieczny bal, tam zieleń
Bananowców, tam bryza czesze grzywki fal, tam nie ma złych tankowców. Rozmył się czas, słoneczny blask, w szarych głębinach tonie. Niech tuli was do snu potrzask, podmorskich pieśń połonin. Niech dobry Bóg sto morskich dróg do Ajlo wam prostuje. Niech nasze myśli do was mkną, bardzo was tu brakuje, bardzo was tu brakuje, bardzo was tu.
Dziękujemy ślicznie.
Dziękujemy wam bardzo. Kochani, Kopyść jest dla nas bardzo wyjątkowym festiwalem, ponieważ lat temu, prawie dziesięć, dwa tysiące pierwszy rok, czyli osiem lat temu dokładnie, e, pewna miła, niepozorna dama e, znalazła nas, <clears throat> wstyd powiedzieć, ale w toalecie w krakowskim festiwalu, kiedy śpiewaliśmy na próbie i powiedziała: chłopaki, ja was chcę mieć na Kopyści. I wtedy przyjechaliśmy tutaj do was i dostaliśmy od was nagrodę, pierwsze miejsce i tą kopyść, to wiosło, które do dzisiaj stoi u mnie w domu. Kochani, Kopyść była początkiem wszystkiego tak naprawdę dla Bananów. Co prawda nie był to nasz, nasz pierwszy festiwal w tym składzie, ale, ale od Kopyści tak naprawdę zaczęła się wielka przyjaźń z wieloma zespołami szantowymi na tej scenie i która trwa do dzisiaj. Mili Państwo, zaśpiewam wam piosenkę, która też jest dla nas symboliczna. Piosenka pod tytułem A może tak, a może nie. Piosenka, która z kolei stała się tytułem naszej płyty pierwszej.
Piosenka dla niegrzecznych młodszych braci.
A może tak, a może nie, może faluje zawsze tak jak chce. A może tak, a może nie, woli nie próbuj mu narzucić swej. A może
Tak, a może nie, może faluje zawsze tak jak chce. A może tak, a może nie, woli nie próbuj mu narzucić swej.
Jeszcze raz, razem. A może
Tak, a może nie, może faluje zawsze tak jak chce. A może tak, a może nie, woli nie próbuj mu narzucić swej.
Znaj swe miejsce, młody żeglarzu, bo twarde karki ocean gnie. Już nie jeden mocno się sparzył, może przemożesz, a może nie. Razem. A może
Tak, a może nie, może faluje zawsze tak jak chce. A może tak, a może nie, woli nie próbuj mu narzucić swej.
A może
Tak, a może nie, może faluje zawsze tak jak chce. A może tak, a może nie, woli nie próbuj mu narzucić swej.
O wyprawach i władzy marzysz, nieustraszony Potężny lew, lecz rozkazy twoje podważy. Może co zechce, a może nie. Razem. A może
Tak, a może nie. Może faluje zawsze tak jak chce, a może tak, a może nie. Woli nie próbuj mu narzucić swej.
A może
Tak, a może nie. Może faluje zawsze tak jak chce, a może tak, a może nie. Woli nie próbuj mu narzucić swej.
Widzisz siebie w sztormie na mostku, choć koło szału nie wiesz co to lęk. Bohaterem z krwi być i kości, może pozwoli, a może nie. Razem. A może
Tak, a może nie. Może faluje zawsze tak jak chce, a może tak, a może nie. Woli nie próbuj mu narzucić swej.
A może
Tak, a może nie. Może faluje zawsze tak jak chce, a może tak, a może nie.
Łapki w górę!
Woli nie próbuj mu narzucić swej.
Oceany wielkie podbijesz, wielki twój okręt i wielki cel. Wielkie żagle, sława i miłość, może przeżyjesz, a może nie. Przeżyjesz na pewno. A może
Tak, a może nie. Może faluje zawsze tak jak chce, a może tak, a może nie. Woli nie próbuj mu narzucić swej.
sami wy, a może
Tak, a może nie.
Sami, a może tak, a może nie. Może faluje zawsze tak jak chce, a może tak, a może nie. Woli nie próbuj mu narzucać sami, a może
A może tak, a może nie.
Woli nie próbuj. Pięknie. A może
Tak, a może nie. Może faluje zawsze tak jak chce, a może tak, a może nie. Woli nie próbuj mu narzucić swej.
Lorda Jima losy podzielisz, gdy na zbyt twardy dowodzić chcesz. Niech doświadczenie twą skroń wpierw pobieli, może zmądrzejesz, a może nie. Ja nie zmądrzałem na przykład za bardzo. A może
Tak, a może nie. Może faluje zawsze tak jak chce, a może tak, a może nie. Woli nie próbuj mu narzucić swej.
A może
Tak, a może nie. Może faluje zawsze tak jak chce, a może tak, a może nie. Woli nie próbuj mu narzucić swej.
sami wy, a może tak. Razem, a może tak, łapki w górę.
Nie, może faluje zawsze tak jak chce, a może tak, a może nie. Woli nie próbuj mu narzucić swej.
Ostatni raz sami, a może tak. Razem, a może
Tak, a może nie. Może faluje zawsze tak jak chce, a może tak, a może nie. Woli nie próbuj mu narzucić swej, a może tak.
A może tak, a może nie. Kto to wie?